Witajcie serdecznie, Jakub Kulik dla Fansportu, jest ze mną Mateusz Don Diego Kubiszyn.
Siemano, witam Ciebie, witam wszystkich.
Słuchaj, któryś wywiad z kolei, więc ja zacznę pewnie być może inaczej niż wszyscy. E, dzień z tobą. Powiem ci, że bardzo mi się podobał, bo mogli pokazać ciebie od tej innej strony, od tej, jakiej jesteś na co dzień. Jak się bawiłeś podczas kręcenia tego odcinka?
Kurczę, dobrze się bawiłem, bardzo dobrze się bawiłem. Wiesz, gdyby tak wrzucić tam wszystko, co ja w, ży w życiu robię, nie, to by było, kurczę, bardzo do takich klatek. Liźnięcie, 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 to, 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 to i wiesz, więc musiałem wybrać e, tylko kilka tych rzeczy, e, które powiedzmy dużą płaszczyznę w moim życiu zajmują. I no i właśnie, no, życie, życie codzienne, czyli spacery z psem, trochę, trochę rodziny, e, praca w straży, bo co by nie, co by nie patrzeć, bardzo dużo swojego życia spędzam e, w pracy. E, I, i motocykl. A słyszałem właśnie, chwaliłeś się, że jesteś właścicielem już nowego motocykla. No co prawda nie Harley Davidson, ale, ale witaj w rodzinie.
Słuchaj, nie walcz, <laughs> nie walcz się w High League'u, nie ma się na Harley'a, tak, musiałem się pochwalić, bo, bo znamy się też, więc wiesz, wiem, że masz pasję e, motocykle, też nauczyli mnie mówić, że nie mówi się motor, a ty powiedziałeś motor i się poprawiłeś.
No ja mówię, tak, znaczy wiesz co, ja mówię często motor, motor, motocykl, zależy, wiesz, co mi ślina na język przyniesie, wiesz, ja aż tak bardzo nie zwracam na to uwagi, wiadomo o co chodzi, nie?
Słuchaj, to jest twoja pasja, która cię e, uspokaja, to jest to, kiedy wiesz, się wyłączasz i możesz się delektować po prostu jazdą, to jest takie, wiesz, też adrenalina, tak jak w sportach walki, ale coś zupełnie innego.
Tak, to się zgadza. No rzeczywiście, zanim zacząłem jeździć, nie, nie czułem tej wolności, tak? Teraz jeżdżąc motocyklem, czuję tą wolność, że to zupełnie inaczej, wiesz, te zakręty się wchodzi, wiesz, no ale też jest pod, podniesione ryzyko właśnie, bo nieważne kto błąd popełni, jeżeli dochodzi do zdarzenia z motocyklistą, to motocyklista jest na przegranej pozycji zawsze, nie? I wiesz, i, i ty musisz jakby płacić za czyjeś błędy, nie? Przez to. I to właśnie tak parę osób już mi, takich doświadczonych motocyklistów e, mówiło, że e, trzeba być mega ostrożnym i starać się przynajmniej trochę przewidywać ruchy innych e, kierowców.
No to jest akurat bardzo fajne, co powiedziałeś, a szczególnie w twojej pracy jako w Straży Pożarnej też spotykasz się z takimi wypadkami, no i to są widoki, które są ciężkie chyba czasami do, e, do takiego wyłączenia później z głowy.
Poniekąd tak, ale no wiesz jak to jest. E, w każdej pracy już wchodzi już czasem jakaś tam rutyna, troszeczkę bardziej takiego przedmiotowego podejścia, już bez emocji. I no i tak samo jest tutaj, nie? Że wiesz, że no po prostu jest robota i, i wiadomo, no nieraz kurczę, no gdzieś tam przytka i, i, i się powiedzmy ukrywa te emocje, ale no po prostu no, trzeba zrobić i, i tyle. Wiesz, no nie każdy nadaje się do tej pracy, trzeba mieć odpowiednie uwarunkowania psychofizyczne, żeby być strażakiem.
Ja uważam, że to jest powołanie, że to nie jest tylko praca.
Może tak być. No ja lubię pomagać ludziom, w ogóle podoba mi się to właśnie ta różnorodność, to, że ja moją sprawność fizyczną jestem w stanie e, jakby wykorzystać w tej pracy, tak? Bo to naprawdę tam mamy i dużo sprzętu, ale też trzeba umiejętnie go wykorzystać, wiesz, na przykład takie, wiesz, nożyce czy rozpieracz ramieniowy do rozcinania, rozwalania samochodów, to waży po dwadzieścia trzydzieści kilogramów i naprawdę tym sprzętem operować, to trzeba mieć krzepy, nie? I wiesz, i to przystawiasz, wiesz, i to nie jest tak, że przystawiasz i to samo robi, nie, no musisz operować, nieraz się po prostu przestawia, to trzeba, to nie jest takie hop siup, nie, więc, ale to też trzeba lubić, nie, po prostu jak mówisz, do czego trzeba być stworzonym i się to podoba i nie zamieniłbym tej pracy na żadną inną.
No to i to piękne zakończenie tego, tej części naszej rozmowy. Przechodzimy do następnej. E, konferencja. E, jak ci się podobało? Bo dużo było e, psztyczków słownych, był też elektryzujący face to face, natomiast no, też to powiedziałem Denisowi, bo już z nim rozmawiałem, no on w stosunku do ciebie pewnej granicy nie przekroczy. Uważam, że gdyby to był ktoś inny, to on by generalnie bardziej prowokował jakieś takie, wiesz, przepychania czy uderzenia.
No tak mi się wydaje, nie wiem z e, jakiego powodu to jest, że Denis e, nie używa rąk do, e, przy face to face ze mną, ani razu tego nie użył. E, jeżeli to z szacunku, no to fajnie, cieszę się. Jeżeli z e, powodem jest e, po prostu e, zwykła bojaźń, po prostu zwykłe osranie się, no to, no to już jest jego kwestia, nie? Po prostu ja się cieszę, że, że wyszło tak, a nie inaczej, że, że powiedzmy padły mocne słowa, ale nie było tych rękoczynów. No umówmy się, zostawmy to po prostu, zostawmy, zostawmy to na klatkę, nie? Tu ja mówię, po mnie, po mnie spływa jak po kaczce to, co wiesz, Denis na mnie rzuca jakieś tam te wyzwiska od kondonów, pedałów i tak dalej, i tak dalej, nie? No, gdybym ja mówił to w jego kierunku, no to podejrzewam, że właśnie by było byłoby szczekanie, nie? No ale no, wiesz, no prezentujemy zupełnie dwie inne osobowości, tak? Więc e, takie zderzenie ognia z wodą, tylko wiesz, jak to dobry strażak, każdy ogień ugasi, nie?
Gasi. Słuchaj, ja wysnułem taką tezę też oglądając tą, ten wasz panel akurat e, i też o to zapytałem, czy to nie, bo ty generalnie, e, nie powiem, że od, nie odstajesz, ale generalnie też używasz odpowiednich słów, które mają na celu troszeczkę sprowokować Denisa, żeby go wyprowadzić z równowagi, bo mi się tak wydaje, że ty generalnie dużo rzeczy robisz z poczuciem humoru, co fajnie wychodzi, natomiast też używasz umiejętnie tego, żeby go troszeczkę wyprowadzić z równowagi. Czy to jest pod kątem waszej walki właśnie?
Wiesz co, no gra słowem no jest bardzo ważna chyba w tym wszystkim, nie? Tutaj, no jak widzisz, nie? Bardzo dużo dzieje się przed walkami, że ta walka buduje się właśnie słowem, nie? No i ja tym słowem umiejętnie gram, znaczy tak naturalnie mi to wychodzi, nie? Wiesz, no jak ja oceniam e, czyjąś, powiedzmy, postawę, no to oceniam jego postawę, co może rzutować na niego osobiście, ale osobiście nie mówię, tak? Właśnie no, cały czas przy, będę przy tym e, siedział, że powiedziałem, że zachował się jak frajer, ale to nie jest równoznaczne z tym, że jest frajerem, nie? Zachował się jak frajer, po prostu.
I to bym powiedział, nie...
Tak, oceniasz zachowanie, a nie osobę.
No tak, dokładnie, nie? A że Denis od razu bierze to do siebie, to znaczy, że chyba, chyba akceptuje to, że to chyba część prawdy w tym jest, nie?
Ja, ja,
<laughs> Znaczy, ja, wiesz, tutaj w myśl zasady uderz w stół, a nożyczki same się odezwą, nie?
ja uważam, że Denis ma krótki zapalnik i pewne rzeczy go, wiesz, odpalają i ty to robisz umiejętnie, przyznam ci szczerze.
A to miło mi to słyszeć. <laughs>
E, słuchaj, podobał ci się ten panel, to takie zestawienie, bo nazwali to panel podwyższonego ryzyka i generalnie też dostałem jakieś tam komentarze od, od widzów, że, że ta wasza część była najciekawsza. No zestawienie ciebie z, z Alanem kontra e, syn i, i ojciec. Czy, czy, czy podobał wam się ten panel wasz?
Tak, aczkolwiek wiesz co, miałem obawę, czy nie będzie właśnie, kurczę, głupiej przepychanki, że wiesz, że znowu nie zrobi się konflikt, że zamiast Denisa ojciec z Alanem, nazwijmy to się kłócić i przepychać, to że wyskoczy Denis, będzie bić Alana i, i znowu będzie zamiast show skupione na nas, to będzie znowu taki rozgardiaż, nie? Ale fajnie, że każdy wytrzymał presję i że to jednak sensownie po prostu było, nie?
No bo taka sytuacja miała miejsce na poprzedniej konferencji, tam, e, tam generalnie dużo rzeczy się działo.
Czołem, witam, siema. Witam cię, cześć Paweł.
Tam generalnie dużo rzeczy się działo na, na sali i tak dalej. I, i jak ty się możesz jeszcze wrócić? Bo nie rozmawialiśmy od tego czasu. E, Jak możesz się ustosunkować do tamtych wydarzeń?
O, nie ustosunkuję się, po prostu <laughs> poleciało.
Poleciało. Słuchaj, e, wizyta w Ankosie. Czy to był przypadek, czy to było celowe? Mieszkałeś w Poznaniu, jesteś z tym miastem jakoś związany, więc e, to był przypadek, czy celowo wybrałeś to miejsce pod kątem tego, że jednak wasza walka jest w M M A i jak sam wspomniałeś, no musisz być przygotowany na wszystkie scenariusze.
Co to było celowe e, zagranie? Znaczy się, ja i tak musiałem wybrać, wiesz, między albo W C A, Ankosem, albo tak, znaczy te dwa kluby brałem pod uwagę, ale z racji, że takie, że moje serce jest w Poznaniu, tam od razu odwiedziłem znajomych, przyjaciół, to pojechałem do Ankosu i uważam, że to był bardzo dobry wybór, z racji, że naprawdę mają mega fajną grupę. Trener e, Kościelski fajnie to trzyma, prowadzi sensownie i potrafi dotrzeć do zawodników. No i przede wszystkim no, grupa zawodnicza, trzydziestu czterdziestu chłopa, ciężcy, lżejsi.
I też mocne konie, bo ja też miałem okazję być tam u Michała Andryszaka i naprawdę tam jest z kim posparować.
No właśnie o to chodzi, nie? Że ja trenując z najlepszymi w Polsce, czego mam się obawiać?
No to prawda. No a jak generalnie się odnalazłeś e, e, w technikach zapaśniczych, w technikach parterowych? Na czym się skupiłeś, żeby, żeby chociaż trochę tego liznąć? Czy to była bardziej defensywa, żeby wiedzieć, jak się obronić, czy też próbowałeś jakichś takich ofensywnych akcji się nauczyć?
Znaczy głównie defensywa, ale najważniejsze były te takie proste zależności, takie podstawy podstaw, nie? Wiesz, bo ja no, w parę dni się nie nauczę zbyt wiele, nie? Ale to właśnie chodziło, wiesz, o to rozkładanie środka ciężkości, właśnie odpowiednia reakcja, przemieszczanie się i w razie sytuacji kryzysowej co robić. Coś tam w głowie zostało, zobaczymy, czy to będzie wykorzystane w walce.
No za, na pewno się, na pewno nie zaszkodzi, na pewno się przyda, natomiast czy ty e, tak na chłodno mm, Potrafisz sobie wyobrazić, że wasza walka będzie się toczyć w parterze? No bo generalnie kibice i ja nie jesteśmy sobie w stanie tego wyobrazić.
No mi też raczej <laughs> nie, jakoś trudno sobie to wyobrazić, ale no wiesz jak jest, życie przyniesie, jak trzeba będzie, to będziemy się darzać, nie?
To prawda. Słuchaj, e, czekają was jeszcze rundki e, w środę, chyba jeśli się nie mylę. E, nie za dużo tych obowiązków medialnych, nie jesteś trochę zmęczony?
Jest bardzo dużo właśnie obowiązków medialnych. Może nie tyle, że jestem zmęczony, co e, tak czuję momentami, że wiesz, że mnie to przytłacza, ale z drugiej strony, wiesz, no tutaj o to chodzi, nie? Więc ja też wiedziałem, na co się pisze i, i po prostu realizuję to. E, z racji takiej, że wiesz, że to jest mój debiut e, na Freakowej Federacji i wiesz, to jest jeszcze taka, nazwijmy to jeszcze nowość, nie? Gdy będę mieć drugą walkę, a, a mam nadzieję, że kiedyś będę mieć drugą walkę tutaj, e, no to już wtedy po, powiem, ja już tu byłem. Ja już wszystko wiem.
Będziesz zaznajomiony, tak.
Tak, teraz wiesz, poznaję ten świat, nie? Ja też tak widzę też po sobie, że i z konferencji na konferencję coraz e, powiedzmy płynniej e, mi się tutaj powiedzmy przemieszcza, porusza coraz lepiej, e, jakby jakby coraz lepiej działam. O, tak to może tak, no właśnie o to chodzi, nie?
I odnajdujesz się w tych sytuacjach.
Że wiesz, no też poznaję coraz więcej ludzi i no wiesz jak to jest, gdy jest to sportowa gala, jakieś wydarzenie sportowe, podejdę do każdego, siema, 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 siema. Tutaj wiesz, jak przyszedłem, kurczę, wiesz, tak dzień dobry.
Stoisz koło gościa, a on ma milion obserwujących, a ty nie wiesz, kim on jest, nie?
Dzień dobry. Tak. No, no właśnie, <laughs> trafiłeś punkt, nie? I wiesz, ale fajnie, wiesz, bo ciepło ogólnie mnie tutaj e, przyjęli w ogóle i zawodnicy, i w ogóle cała federacja, więc naprawdę mega jestem zadowolony, że jednak te relacje nasze jakoś tam się budują i, no i to jest spoko.
Słuchaj, e, ostatni tydzień jak będzie wyglądał poza tymi obowiązkami medialnymi, to będzie już odpoczynek, czy jeszcze jakieś jednostki treningowe będą?
Takie luźne szybkościówki, wiesz, żeby po prostu e, jakby przepłukać mięśnie świeżą krwią, żeby troszeczkę jeszcze, wiesz, tam e, jakby wyśrubować to wszystko, co trzeba. Jutro właśnie tajski masaż, idę sobie i tak wiesz, regeneracja połączona właśnie z takim, e, wiesz, płukaniem, takie smarowanie gwintów, o, tak to określę.
No, doświadczenie startowe masz, więc wiesz, jak z tym Fight Weekiem sobie radzić. Także e, Mateusz, powodzenia na rundkach jeszcze, wytrwałości, bo, bo to też będzie spore obciążenie, te trzy godziny czy tam dwie godziny w studiu. No i później widzimy się w Trójmieście.
Dokładnie. Dziękuję bardzo i widzimy się w Trójmieście.
Dzięki bardzo, wszystkiego dobrego.
Dzięki, siemano.